Witam Was bardzo serdecznie, jest to mój kolejny odcinek na YouTube'a. Nie było mnie przez dłuższy czas, na YouTubie nie wrzucałem żadnych filmików, ale nic, teraz się to poprawi. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrotować telefon w bardzo prosty sposób, lecz, lecz albo iż ryzykowny. Jeżeli źle zrotuję telefon, to z telefonu może zostać cegła, najwyżej bochen chleba. No i tak, pierwsze co, pobieramy KingRoota, link będzie w opisie. KingRoot. Dobra, znajdę ręcznie. No dobra, po czasie wyskoczy. Zainstalujemy. No to potrwa bodajże, nie wiem, z parę sekund, więc nawet nie będę robił cięcia. Tak, nagrywam o trzy zero czterdzieści osiem. No tak wyszło. Dalej, dalej. No dobra, klikamy otwórz. Mam nadzieję, że mi nagrywanie nie wywali, jak będę rotował telefon. Ogólnie tak, wszystko muszę pobierać teraz z internetu, wszystkie gry i w ogóle, bo właśnie zrotowałem telefon i wystąpił taki problem, że mi ROM podmieniło czy usunęło, nie wiem co zrobiło, i że nie mogę się zalogować na konto Google ani w ogóle z powodu, o zobaczcie, tu wyszukuję, kurde, model telefonu, nie mogę nic zrobić. No i tu mam problem z tym, że nie mogę pobierać apek, na YouTube'a się nie mogę zainstalować, znaczy zalogować na swoje konto, przez co filmików nie wrzucałem. No i teraz, no a wyskoczyło gówno. No i teraz, no nic, muszę zrobić, kurde, yy, zrotuję telefon, muszę zrobić unlock reboot, czy coś takiego, podłączyć się pod komputer, pobrać parę plików i będzie naprawiane. Dobra, ale teraz klikamy try root i rotuje się telefon. Może to chwilkę potrwać, ja zastopuję nagrywanie.
Telefon się zrotował. Zostaje nam KingRoot, King User i coś tam jeszcze, nie wiem, chyba Purify czy jakoś takoś. I root jest na tyle dobry, że będę mógł łatwiej hakować gierki, nowe filmiki wejdą. I w ogóle. O, Purify. I powinien być też King User. Ale nic, dobra, zobaczymy, co to jest to Purify, bo ja to zazwyczaj usuwałem. Aha, dobra, to pomaga ten. Mhm, dobra, już wiem, o co chodzi. Nieprzydatne, przeszkadza. Może zostać. Dobra. O, dobra, walić to. <laughs> Mm, tak troszkę. To mi <laughs> KingRoot zniknął. Dobra. Dobra, tu się zrobią jakieś ten. A ja w tym odcinku już się z wami żegnam. Ja byłem J P Rambo. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Cześć, nara, pa.